Witam dzisiaj krótko w filmie na temat, czy dodawać liście dębu, czarnej porzeczki, winorośli i innych, które zawierają garbniki do kiszenia ogórków i czy używać taką sól, przykładowo kłodawską, bez antyzbrylaczy i niejodowaną. Czy tylko taka sól, czy można używać jodowaną z antyzbrylaczem. Także zacznę od liści, czy dodawać liście, to według mnie i badań naukowych to bezwzględnie powinniśmy dodawać takie liście, a chodzi głównie o garbniki, czyli taniny, dokładniej roślinne garbniki. Jak to działa? Garbniki, czyli taniny, wiążą się z pektynami w ogórkach, a właśnie pektyny odpowiadają za jędrność potem ogórków kiszonych. Podczas kiszenia pektyny zawarte w ogórkach są rozkładane pod wpływem fermentacji i zaczynają się rozkładać, ogórki stają się miękkie i papkowate, a garbniki właśnie z tych liści hamują działanie enzymów pektynolitycznych i dzięki czemu tkanki w ogórkach dłużej zachowują sprężystość. Takie typowe liście, które możemy dodawać, to są liście dębu, czarnej porzeczki, winorośli, nawet wiśni. I też możemy dodawać liście z chrzanu, bo też zawierają pewną ilość garbników. Także w skrócie, gdy dodasz liście zawierające garbniki, to garbniki będą hamowały aktywność enzymu pektynolitycznych, które te enzymy rozkładają pektyny w ścianach komórkowych ogórków i dzięki temu ogórki dłużej pozostaną chrupkie. Będą miały lepszą jędrność w porównaniu z takimi ogórkami bez tych liści. I dzięki dodatku tych liści ogórki będą na pewno lepiej utrwalone w porównaniu z ogórkami kiszonymi bez liści i na pewno dłużej będą mogły poleżeć. I teraz co do soli. Tutaj mam sól niejodowaną bez antyzbrylaczy i jako sól używać to na pewno taka sól będzie w sumie najlepsza, bo w soli kamiennej mamy sporo gipsu, czyli wapnia i siarki. Wapń też jest utwardzaczem tkanek roślinnych, a siarka daje taki właśnie specyficzny posmak kiszonych ogórków, także na pewno sól kamienna, nieważona, chociaż możemy te sole mieszać. Gdy dodasz soli pół na pół ważonej z kamienną, ogórki będą bardziej łagodne, bo to właśnie siarka z gipsu, z soli tej kamiennej daje taką właśnie goryczkę. Co do jodu w soli jodowanej, i także wolny jod pierwiastkowy mógłby zakłócać pracę bakterii mlekowych, mógłby działać hamująco na bakterie kwasu mlekowego, tylko że w soli mamy jodek albo jodan potasu. Są to sole w miarę stabilne. I także przykładowo, gdy używasz innej soli niż tej kamiennej z dodatkiem przykładowo jodku potasu, a przy kiszeniu ogórków czy kapusty w słoiku może powstawać woda tleniona w bardzo małych ilościach, ale może powstawać nadtlenek wodoru i w reakcji jodku potasu z wodą tlenioną może powstawać wolny jod, który byłby już hamujący na działanie bakterii, które kiszą ogórki.
Tylko że tej wody tlenionej w tym soku z ogórków jest bardzo mało i jest niestabilna, a jodku potasu są śladowe ilości, bo do soli dodawane są bardzo małe ilości i powstawanie wolnego jodu jest też śladowe i w sumie nietrwałe. Także reakcja tej wody tlenionej z jodkiem potasu w praktyce zachodzi w tak bardzo małej skali, że nie ma wpływu na smak, bezpieczeństwo ani przebieg fermentacji. Także używanie soli jodowanej nie powinno wpływać na kiszenie, ale lepiej by było używać soli niejodowanej. Co do antyzbrylacza, które są dodawane do tych innych soli, czyli żelazocyjanek potasu w bardzo małych ilościach, to w warunkach takich słoikowych ten żelazocyjanek potasu może uwalniać powoli jony żelaza, a żelazo może katalizować różne reakcje utleniania, ale nie rozkłada się do cyjanków w warunkach kiszenia i jest stabilny, tak jak przykładowo u nas w żołądku, gdy jesz taką sól. Są badania naukowe, że właśnie ten antyzbrylacz może powodować mętnienie zalewy i taki specyficzny ciemny osad. Ale na samą fermentację ten antyzbrylacz praktycznie nie ma wpływu. I także podsumowując, to na pewno dodatek liści zawierających garbniki jest wskazany. Tutaj dodałem, jak widać, liście dębu, bo dąb to jest taki lider w ilości garbników z tych wszystkich liści, które wymieniłem. Na pewno przydadzą Ci się te informacje na następny rok, bo teraz praktycznie mamy już po sezonie ogórkowym. Także to by było na tyle w tym filmie. Cześć.